Za namową Krzyśka postanowiłem dla Was nagrać krótki filmik zatytułowany Co udało mi się osiągnąć przez 3 tygodnie. A więc na początku skoczyłem ze spadochronu, nie wiem, czy tu dobrze widać. Po prostu ciężko to opisać. Było to nieziemskie wrażenie po prostu i polecam to każdemu, kto się jeszcze zastanawia. Tydzień temu jestem dumny z tego, że to jest mój pierwszy medal z biegu na 10 km. Było ciężko, bo dzień wcześniej poszedłem na imprezę do kumpla i byłem niewyspany i zmęczony, ale dałem radę. I z tego, co chyba jestem najbardziej zadowolony, czyli z wczorajszego wysiłku, to jest wbiegnięcie na Sky Tower, czyli 49 pięter, co daje 1142 schody. Na 30 piętrze ja już się zastanawiałem, czy jeszcze mam płuca, a na 40 modliłem się, żeby jeszcze te 9 jak najszybciej zleciało. Także to wszystko, co przygotowałem dla Was. No i co? Miejcie dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!